Już nie mówiąc o tych onanistach, masturbatorach i tych różnych rzeczach. I ty mówisz, że jesteś wierzącym? No widzisz. Denerwujcie się więcej, denerwujcie się więcej. Może z Bożej łaski się obudzicie i zobaczycie, że to, co czynicie, to jest grzech. Jak staniesz przed Bogiem, to będziesz żałował, że to napisałeś albo, to nie, albo się nie upamiętałeś. Lepiej ci radzę, upamiętaj się, wyznaj wiarę Bogu i przestań grzeszyć. Niech Bóg napełni cię Duchem Świętym. Przestań grzeszyć. Bóg mówi do kłamców: ponieważ mówicie rzeczy złudne i widzicie kłamstwo, oto ja jestem przeciwko wam, mówi Pan. Bóg nam mówi, jeśli jesteś wierzący, a ktoś cię okłamuje, nie mścij się sam. Pismo mówi, pomsta do mnie należy, ja odpłacę, mówi Pan. Ty nie musisz nic robić. Moja ręka będzie przeciwko prorokom, którzy widzą rzeczy złudne i wróżą kłamstwo. Nie będą w zgromadzeniu mego ludu i w poczet domu Izraela nie będą wpisani, a do ziemi Izraela nie wejdą. A poznacie, że ja jestem Pan. Ty nie wejdziesz do tysiącletniego, ty w ogóle nie, do, nie wejdziesz. Bo każdy kłamca i grzesznik zostanie wrzucony do o, o, jeziora ognistego. A co robią ci fałszywi nauczyciele? Tynkują słabym tynkiem, głoszą złudne widzenia, wróżą im kłamstwa. Mówią o pokoju, mówią o dobrobycie, o finansowym powodzeniu, a nie ostrzegają o grzechu, w którym ci ludzie żyją, że idą na zatracenie szeroką drogą, że nie spotkają Chrystusa. Boją się to powiedzieć, bo stracą pieniądze, wpływ, bo mają jakieś kredyty, zadłużenie, muszą spłacać. Nie idź za takimi ludźmi. Nie słuchaj takich, takich kazań. Nie słuchaj takich ludzi. Idź za Bożym Słowem. Krzywoprzysięstwo, kłamstwo, zabójstwo, kradzież, cudzołóstwo mnożą się, a morderstwo groni, go, goni morderstwo. Jego bogacze są pełni zdzierstwa, jego mieszkańcy mówią kłamstwo, a ich język w ich ustach jest kłamliwy.
Widzicie, Ananiasz i Safira. Czego chcesz być Ananiaszem i Safirą? Czego chcesz być Ananiaszem i Safirą? Czemu dla chciwości, miłowania pieniędzy, jakichś innych względów okłamujesz samego Ducha Świętego w człowieku? Kłamiesz Ducha Świętego w człowieku. I tylko dlatego, że miłosierdzie Boże albo miłość tego człowieka przykrywa to. Ale co zrobisz, kiedy już nie będzie tej szansy dla ciebie? To będziesz jak Ezaw, który sprzedał pierworództwo za mis- miskę pożywienia soczewicy, a potem jak ze łzami prosił o przywrócenie, nie było już dla niego szansy. I będziesz takim samym człowiekiem. Weź to sobie do serca. Czy to tak trudno iść ponaprawiać grzechy, kłamstwa, oszustwa, kradzieże i różne zbereźne rzeczy? Z ludźmi przeprosić, naprawić? To jest prawdziwa pokuta. Nie mogę już słyszeć słowa pokuta. Bo ludzie mówią, że pokutują, a dalej grze- żyją w grzechu, nic sobie z tego nie robią. W ogóle nie rozumiecie, co to jest pokuta. Odwrócenie się od grzechu, a ty dalej żyjesz w grzechu. Więc nie pokutowałeś, więc nie ma ofiary za grzechy dla ciebie. Nie ma. Twoje grzechy są zatrzymane, czy ty rozumiesz? Jesteś na pozycji zgubionego człowieka, jeśli żyjesz, trwasz w grzechu. Niech was Bóg błogosławi. Przepraszam za tak krótko, ale w sumie to chciałem coś innego, ale to zostawię na inny czas. Dziękuję za dobre słowa i za wszystkie inne słowa. Dziękuję. Niech was Bóg błogosławi. Dziękuję, bracia, siostry. Także dla mnie człowiek, który mieni się bratem, a jest kłamcą, oszczercą, złodziejem, nie jest moim bratem. I nie chcę mieć z człowiekiem takim nic do czynienia, dopóki się nie upamięta, nie naprawi. Nie chcę. Także niech was Bóg błogosławi. Z Bogiem. Trzymajcie się.